Słuchacie Radia Adams w Chicago.
Wspomnienia. Drugi korpus zdobywa Monte Cassino.
Na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku aliancka ofensywa we Włoszech utknęła tak zwanej linii Gustawa. Był to pas umocnień w trudnym górskim terenie, przegradzający Półwysep Apeniński, który uniemożliwiał sprzymierzonym marsz na Rzym. Kluczowym punktem linii Gustawa było wzgórze Monte Cassino. Trzy natarcia aliantów zostały przez Niemców odparte. Propozycję wykonania czwartego uderzenia złożono dowódcy drugiego korpusu, generałowi Władysławowi Andersowi. Polski dowódca wspominał. Była to dla mnie chwila doniosła. Rozumiałem całą trudność przyszłego zadania. Zdawałem sobie jednak sprawę, że korpus i na innym odcinku miałby duże straty. Natomiast wykonanie tego zadania, ze względu na rozgłos, jaki Monte Cassino zyskało wówczas na świecie, mogło mieć duże znaczenie dla sprawy polskiej. Pierwsze polskie natarcie ruszyło wieczorem jedenastego maja i niestety następnego dnia załamało się na linii umocnień niemieckich. trzynastego maja żołnierze wrócili na pozycje wyjściowe. Anders postanowił ponowić uderzenie. siedemnastego maja rano. O godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć, w szczytowym momencie bitwy, Anders zatelefonował do pułkownika Rudnickiego. Panie generale, meldował pułkownik, Angelo niezdobyte. Brakuje pięćdziesiąt metrów do czubka. Straty ogromne. Wszystko wyczerpane. Nie mam czym już działać. Szyki pomieszane. Zagęszczenie niesamowite. Nie wiem, co będzie, gdy świt nastanie. Jest kryzys. Klimek, odpowiedział Anders. Nie przejmuj się. Sytuacja ogólna bardzo dobra. Przesilenie bitwy już minęło. Tylko wytrwać. Ja wiem, że ty to zmajstrujesz. Zrozum. To tylko kryzys. Normalny. Trzeba wytrwać. Wiem, że to zrobisz. Następnego dnia rano trzecia Dywizja Strzelców Karpackich zdobyła Monte Cassino. Melchior Wańkowicz relacjonował. Z dołu idzie po pobojowisku pułkownik Rudnicki. Groźne, niezwyciężone bunkry są rozwalone, ciche, dostępne każdemu. Pułkownik posuwa się coraz dalej i widzi twarze, które przesuwały się przed nim w różnych okolicznościach życia. Widzi wianek dziewięciu trupów naszych żołnierzy, rozłożonych jak obwarzanek w kółko. W środku koła lej granatu ciężkiej artylerii. W bunkrze, do którego się wpełza na czworakach, dwa trupy, nasz i niemiecki. Pułkownik oparł się o skałę. Po latach Rudnicki tak pisał o bohaterstwie swoich podkomendnych. Tam pod Cassino odwróciły się role. Żebyś nie wiem co poeto napisał, to i tak nie zdołasz oddać tego, co było. Tam działa się niespotykana w dziejach czynu wojennego rzecz. Poezja stała się prawdą, a prawda poezją.
Bitwa o Monte Cassino to liczne przykłady niespotykanego męstwa, zarówno prostych żołnierzy, jak i ich dowódców. W bitwie poległo czterech pułkowników i dwóch majorów. Wańkowicz pisał: dowódcy jako ostatni atut rzucali na szalę siebie. Wśród poległych dowódców był podpułkownik Karol Fanslau, dowódca czwartego batalionu. Aby poderwać żołnierzy do szturmu, wyruszył pierwszy. Zginął ugodzony kulą w serce. Natychmiast przejął dowództwo major Józef Słojewski-Rybczyński. Zdążył tylko krzyknąć: naprzód batiary! I w tej samej chwili dosięgła go kula. Obaj zginęli na stokach wzgórza pięćset dziewięćdziesiąt trzy, które, jak wspomina Tadeusz Radwański, ociekło krwią najlepszych synów Polski. Z każdej prawie szczeliny skalnej rozlegały się jęki rannych. Wańkowicz pisał: o żołnierze, dlaczego każde słowo jest małe, podłe i wyświechtane? Dlaczego nic nie jestem zdolny tylko notować fakty? Kiedy nie śmiem, nie jestem godzien podejść do śmierci biednego chłopca, do innego rannego, czołgającego się z powrotem ku bitwie, do Kuźniara z przebitym językiem, do Michalskiego wracającego po śmierć, do Miarkowskiego, tłumiącego własnym ciałem granat i powiedzieć im i za nich, że przez ich śmierć niewolnicy rozbitej Polski, wygnańcy, poniżeńcy, niezłomni będą w godności ludzkiej, że ich śmierć to nie tylko zdobycie takiego czy innego Passo Cassino, zniszczenie iluś tam Niemców, to ponowny, niezniszczalny wkład w historię narodu, to doniesienie amunicji bojowej na placówki oporu i może to długie lata, kiedy cieplej będzie śpiewać każda matka przy kolebce dziecięcej. Następnego dnia po bitwie generał Anders meldował prezydentowi Władysławowi Raczkiewiczowi: Bóg dał zwycięstwo. Chorągiew polska powiewa od godziny pierwszej minut trzydzieści, osiemnastego maja na Monte Cassino. W najcięższym terenie, walcząc przeciw niezwykle silnym fortyfikacjom i najlepszym oddziałom niemieckim, spełniliśmy nasz obowiązek żołnierski. Dowódca frontu włoskiego, generał Aleksander, dekorując w imieniu króla Jerzego szóstego, generała Andersa orderem Łaźni powiedział: był to wielki dzień sławy dla Polski, kiedyście zdobyli tę warowną fortecę, którą sami Niemcy uważali za niemożliwą do zdobycia. Jeżeli by mi dano wybierać między żołnierzami, których chciałbym mieć pod swoim dowództwem, wybrałbym was, Polaków. Taką pieśnią, która niosła i niesie po dziś dzień pamięć o bohaterstwie naszych żołnierzy, którzy wygrali bitwę Monte Cassino, jest pieśń Feliksa Konarskiego Czerwone Maki. Kiedy siedemnastego maja ruszyło natarcie na Monte Cassino, znajdujący się blisko walki Konarski obserwował w nocy przez okno błyski artylerii. Po chwili usiadł przy stole i zaczął pisać tekst pieśni.
O trzeciej nad ranem obudził swego przyjaciela i kompozytora Alfreda Schütza i przeczytał mu dwie zwrotki i refren. Schütz usiadł do fortepianu i o czwartej trzydzieści melodia była gotowa. Pięć godzin później na gruzach klasztoru Monte Cassino zawisła polska flaga. O dziewiątej, wspominał Feliks Konarski, wyjechaliśmy całym zespołem aktorskim w kierunku Cassino. Zbliżając się do wyznaczonego nam odcinka, ujrzałem za przydrożnym rowem samotny grób żołnierski. Na prędce sklecony krzyż, przewiązany białą taśmą, stał z lekka przekrzywiony. Pod krzyżem wiązanka maków w łusce od pocisku. Pomyślałem sobie wtedy, ile nowych krzyży przybyło w ciągu tej majowej nocy. Wyjąłem z kieszeni notes i w ciężarówce dopisałem trzecią zwrotkę. Czy widzisz ten rząd białych krzyży? To Polak z honorem brał ślub. Idź naprzód, im dalej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd, bo wolność krzyżami się mierzy. Historia ten jeden ma błąd. Zdobycie przez polskich żołnierzy klasztoru Monte Cassino to bez wątpienia największy wyczyn, jakiego dokonał w swojej historii drugi Korpus. Ale tak naprawdę to był dopiero początek walk drugiego Korpusu we Włoszech.
Wysłuchajmy wypowiedzi prezydenta R P Andrzeja Dudy.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Za chwilę wyruszamy z wizytą do Republiki Włoskiej, do Włoch. Wyjątkowe wydarzenie, osiemdziesiąta rocznica bitwy pod Monte Cassino, wielkiego sukcesu bojowego Polaków w czasie drugiej wojny światowej, niezwykłego czynu zbrojnego naszych żołnierzy z drugiego Korpusu Polskiego, z armii generała Andersa, jak popularnie mówimy, z sił polskich zbrojnych na Zachodzie, którzy w czasie drugiej wojny światowej tam walcząc ramię w ramię z sojusznikami, z aliantami, pokonali Niemców i dzięki brawurowemu atakowi Polaków i zdobyciu klasztoru na Monte Cassino droga na Rzym została otwarta i dzięki temu później możliwe było wyzwolenie całych Włoch spod okupacji niemieckiej, no i dalej w kierunku Europy. Więc to jest bardzo ważne dla nas wydarzenie. Nie trzeba nikomu mówić, czym ta bitwa była w historii naszego wojska, naszego czynu zbrojnego, także dla nas w okresie drugiej wojny światowej. Jutro będziemy te uroczystości na Monte Cassino realizowali. Mamy też ogromną nadzieję na spotkanie z ostatnimi już niestety kombatantami tamtej bitwy, osiemdziesiąt lat, więc to już są bardzo, bardzo, bardzo starsi przede wszystkim panowie, no ale jest dla nas niezwykłym wzruszeniem to, że mamy nadzieję znowu będziemy mogli z nimi się spotkać, cała nasza delegacja, no ja razem z małżonką i to jest główny cel naszej wizyty. Wcześniej odwiedzimy grób Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, jest sto czwarta rocznica jego urodzin, więc to jest ten główny nasz punkt jutro z samego rana przed wyjazdem na Monte Cassino. Natomiast dzisiaj komponent polityczny, wizyta na Kwirynale, spotkanie z panem prezydentem Sergio Mattarellą.
Czy widzisz ten rząd białych krzyży? To Polak z honorem brał ślub. Idź naprzód, im dalej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd, bo wolność krzyżami się mierzy. Historia ten jeden ma błąd. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy pili polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Czerwone maki, które zakwitły tej nocy, stały się jeszcze jednym symbolem bohaterstwa i ofiary. I hołdem ludzi żywych dla tych, którzy przez miłość wolności polegli dla wolności ludzi.
Jakim ich wierszem żegnać, pieśnią nieudolną, gdy wszystkie słowa spętał żal głuchy, serdeczny? O, towarzysze broni, nam płakać nie wolno, niech cisza im się skloni snem głębokim, wiecznym.
Niech nikt nie szarpie imion i szat ich nie dzieli. Nie trzeba im przemówień, nie trzeba im płaczu. Padli w słońcu majowym, na szczytach, bo chcieli śmiercią trudną ukazać szlak trudnych przeznaczeń.
I tylko czasem powraca do nich wspomnieniem, westchnieniem, ukrytą łzą lub szeptem modlitewnym piosenka, która powstała przez nich i dla nich. Ich piosenka.
Zrodziła się wśród maków pod klasztorną górą, podobnie jak przed laty lubiany Mazurek. Szła z wojskiem drogą zwycięstw pod mury Bolonii, żołnierskie dzieląc losy, towarzyszka broni.
Gdy nadszedł koniec wojny i nas się wyparto, tyś jedna poszła dalej, nad Wisłę i Wartę, do chłopców na ulicę, do grajków z podwórza, piosenko spod Cassino, piosenko w mundurze.
Obchodzisz dzisiaj domy, ulice i place, zostałaś w własnym kraju żołnierzem tulaczem.
Ty krążysz po ulicach, żołnierze po świecie. Zakwitnie w kraju wolność, gdy się znów zejdziecie.